Witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Nowy tydzień, jak zwykle zaczynamy od nowych bossów. I przede wszystkim informacja początkowa, jutro jest rolowanie po Kokomi, tak, po tą śliczną księżniczkę świątynną, więc zapraszam was wszystkich na kanał Wizza, w którym będę między innymi gościnnie i oczywiście kilkoro innych osób będzie rolowało i będziemy dzielić się szczęściem dla tych osób, żeby jak najwięcej postaci tych piąteczek padło, a no, jeżeli już nie Kokomi, to jakaś taka wymarzona inna piątka, która jeszcze do tej pory nie padła, no ale oczywiście skupmy się na Kokomi, bo to właśnie po nią będziemy rolować. I rozpocznijmy sobie od Signory. Jest to nowy boss, biłem go wprawdzie już dwa razy, w tej chwili będzie trzeci i dalej będzie mi brakowało dodatkowych przedmiotów, żeby u Kokomi wszystkie czary, jej talenty wymaksować.
極寒のせい？そ れと も恐怖？よく見て、粉々よ、走行の恩。結束せよ。
Uważam, że najbardziej energiczna jest ta walka z Signorą.
目には目を。それ。氷の女皇の王位は邪魔させない。まだまだ。
Gdzie ona jest nisko? O. Dobra. To był jej pierwszy step. Niestety używa dużo takich samonaprowadzających.
綺麗にしませんと。
No nie. Ale mnie wyklepała. Okej. Jak widzicie, zadanie, kiedy się przemieni w tą taką górę lodu, to polega na łapaniu tych motylków i przy pomocy tych motylków uderzenia w ten słup lodu. W tej chwili przechodzi w taką fazę ognistą. Całkiem fajna, całkiem prosta. Nie, prosta nie jest, bo dużo osób ma z nią problem z uwagi na to, jak bardzo aktywny jest ten boss. Ech. Chciałbym wam, mam ochotę wam zdradzić, co się z nią stało, ale jeśli nie robiliście fabuły, więc będzie to całkiem spory spoiler, więc właściwie nie mogę tego zrobić.
わめきなさい。絶対に。
Okej, najpierw trzeba się tego pozbyć.
この件はわかるかい？
結束せよ。
痛くてもやめないわよ。
よっ。任せてください。
Jak widzicie, bardzo szybko napełnia się tutaj taki pasek, nie wiem, odparzeń, że w momencie napełnienia się
粉々よ。それよっ。
otrzymujemy obrażenia. Strasznie mi to przypomina w tej chwili tego, co jest w Abyssie, czyli ta korozja. Przyznam się szczerze, troszeczkę się namęczyłem, jak chodzi o jedenasty floor.
この件はわかるかい？
Było to wyjątkowo irytujące.
の抱擁。
わめきなさい。結束せよ。
豪華の抱擁。
No, gdzie ona jest?
粉々よ。兵糧のようにうなれ。結束せよ。よっ。それ。へい。ジャッジメント。
Ech, za szybko się przemieszcza. I tak człowiek musi za nią gonić.
よっ。
燃え行くぞ。
きれいにします。
この件はわかるかい？
No,
わめきなさい。
tak, burst zmarnowany.
よっ。よっ。粉々よ。
痛くてもやめないわよ。よく見て。
結束せよ。
救済はいらない。
Kończy ona w końcu uciekać.
いらないの。
Dobra, i to by było na tyle, jak chodzi o pierwszego bossa. Zobaczmy nagrody. Trzy do talentów, super. O, książeczka. Mm, pięknie, dawno nie miałem. Bardzo dawno nie miałem. I reszta... Reszta właściwie bez zmian. Zbijemy sobie oczywiście trzy boski, te takie, z których właściwie najbardziej potrzebuję maców do talentów. Mm. Drugim będzie Childe. I na samym końcu Azhdaha.
Nie czuję potrzeby farmienia bossów, żeby mieć szansę na zdobycia tych biletów. Jakoś tak. Wiecie, z biegiem czasu tych bossów będzie się pojawiało coraz więcej, będą nowe tereny, nowi bossowie i w końcu tych bossów będzie, no, bardzo dużo. I farmienie po te bilety do broni, no nie czuję potrzeby po prostu, bo no, większość broni mam już po prostu z wishków, więc
せっかくのチ ャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降 も一つの選択だよ。
no jakby to powiedzieć, jest mi to zbędne.
俺は敗者 に 優しいからね。
Chociaż nie, faktycznie zrobiłem sobie
粉々よ。やっ、へい、
実にいい力だ。
やっ、早くわめきなさい。
zrobiłem sobie jedną broń na Qinglang.
褒めてあげよう。
Wybaczcie, że źle wymawiam, ale
雨描きがたし、この件はわかるかい？
どこを見てる？
綺麗にします。
股間奥義。
行くぞ。結束せよ。
無駄だ。
no, mogę wam nawet pokazać, jak moja Qinglang wygląda. Dobra, skip, skip, skip.
かすり傷だ。
Signora to jeszcze wygląda tak w miarę majestatycznie, a on nie powiedziałbym.
これが貝。
わめきなさい。走行の結束せよ。
Chociaż mimo na to, jak na niego psioczę, to
それ、そこ、粉々よ。
chciałbym Childa budować. Uważam, że jest mega niedocenioną postacią. Fakt, że jego gameplay w dużej mierze jest uzależniony od jego konstelacji. O, dwieście dziesięć tysięcy, spoko. To było niezłe. Co my tu mamy? Jak drugi bilet to... Nie, nie jest najgorzej. Dobra, i chyba została nam Mazdaszka. Co my tam mamy?
Jedzenia wprawdzie rzadko używam takiego boostującego moje postacie. Zazwyczaj no, jest to tylko do życia. Spirit, ok. Zmienimy sobie na jakieś jedzonko, którego mamy troszeczkę więcej. O, jedenaście może być. I w sumie możemy sobie coś zjeść na tą Azdahę. Czemu nie? Mm. Raz. Yy, I jeszcze może coś do defka. Dwa. A... Okej. Braknie mi troszeczkę ryzyny na tego trzeciego, ale... O, mam jeszcze jakiegoś księżycka, więc go sobie użyjemy. I lecimy.
凡人、身の程をわきまえよ。
行くぞ。メイドの礼儀に気をつけます。
避けよ。
Azdaha to jest zdecydowanie
雨描きがたし、歌よに。
dla mnie chyba najbardziej ulubiony boss w tej chwili.
結束せよ。
千年もの雪辱を晴らす。
Okej.
今こそすべての怨嗟を払う時なり。
Uciekamy.
早く。
Co dzisiaj mamy? Ogień? Tak.
まだまだ。この剣はわかるかい？股間奥義。
砕けよ。
それ。
大地の憤怒は静まらぬ。
No i wchodzi w ten tryb
この地が貴様らの墓場となる。
absorpcji elementu i go wtedy nie przyjmuje obrażeń. To jest, no, śmieszne, no ale...
千年の無からをしかとその身に受けるがよい。
早く。
この剣はわかるかい？
行くぞ。粉々よ。
よっ。へい。結束せよ。ふっ。それ。
逆に元気が出たわ。雨描きがたし、この件はわかるかい？左右。やるじゃないか。
岩の重さは。わめきなさい。憲兵。王は立つ。へい。
我は消えぬ。
I koniec. Gdyby jeszcze wsze-, weszło crit damage, byłoby spoko. Okej, trzy boski mamy pokonane. Dobra. Ech, co tam, co tam dalej? Mm, daily już mam zrobione, więc nie będę wam pokazywał. Dzisiaj około szóstej rano został wypuszczony taki bardziej szczegółowy filmik dotyczący Kokomi. Właśnie zabieram się za tłumaczenie, więc mam nadzieję, że będziecie wyczekiwali w wersji polskiej naszej ulubionej księżniczki, bo jest księżniczką jak najbardziej, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No i to tyle z moich dziennych atrakcji w Genshinie. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć.